Rozdział czwarty. Winston czuł się znacznie lepiej, z dnia na dzień, o ile mówienie o dniach miało w jego położeniu sens. Odzyskiwał siły. Wciąż drażniło go mocne światło i ustawiczny szum, ale nowa cela była nieco wygodniejsza od poprzednich. Na pryczy z desek leżały materac i poduszka. Miał też do dyspozycji stołek. Pozwolono mu wziąć kąpiel, potem mógł dość często myć się w blaszanej miednicy. Dostawał nawet ciepłą wodę. Dali mu świeżą bieliznę i czysty nowy kombinezon. Wrzód nad kostką opatrzono łagodzącą maścią, wyrwano pozostałe zęby i wstawiono protezę. Minęło wiele tygodni lub nawet miesięcy. Teraz, gdyby miał na to ochotę, mógłby już mierzyć upływ czasu. Ewidentnie karmiono go o regularnych porach. Szacował, że dostaje 3 posiłki na dobę. Czasem tylko zastanawiał się, czy ma to miejsce w dzień czy w nocy. Jedzenie było znacznie lepsze, niż się spodziewał. Co trzecie danie zawierało mięso. Raz dostał nawet paczkę papierosów. Nie miał zapałek, ale milczący strażnik, który przyniósł jedzenie, podał mu ogień. Przy pierwszym podejściu Winstonowi zrobiło się niedobrze, ale się opanował. Potem dosyłał sobie paczkę, paląc pół papierosa po każdym posiłku. Dostał też białą tabliczkę z przywiązanym na rogu ogryzkiem ołówka. Z początku jej nie używał. Nawet kiedy nie spał, czuł się całkowicie odrętwiały. Pomiędzy posiłkami przeważnie leżał bez ruchu, drzemiąc lub oddalając się niezbornym rozmyślaniom, z zamkniętymi oczami. Dawno już przywykł do spania przy padającym na twarz ostrym świetle. Nie robiło mu to różnicy. Co najwyżej sny stawały się bardziej spójne. Przez cały czas bardzo dużo śnił i przeważnie były to sny szczęśliwe. Znajdował się w Złotej Krainie albo siedział pośród jakichś potężnych zabytkowych zalanym słońcem ruin z matką, z Julią, z O'Brienem, nic nie robiąc, po prostu chłonąc słońce i gawędząc o zwyczajnych rzeczach. Także myśli, które miewał na jawie, dotyczyły głównie snów. Z chwilą, gdy znikł bodziec w postaci bólu, Winston stracił zdolność do podejmowania wysiłku intelektualnego. Nie nudziło mu się, nie pragnął rozmowy ani rozrywki. Chciał tylko być sam, bez bicia i przepytywania, mieć co jeść, móc się umyć, to mu całkowicie wystarczało. Stopniowo spał coraz mniej. Wciąż jednak nie czuł potrzeby, żeby wstać z łóżka. Zależało mu na tym, aby leżeć w spokoju i czuć, jak ciało nabiera sił.
Od czasu do czasu dotykał różnych jego części, żeby utwierdzić się w przekonaniu, że to nie złudzenie. Mięśnie zaokrąglają się, a skóra staje się bardziej napięta. W końcu nabrał pewności. Tak, przybierał na wadze. Uda miał już zdecydowanie grubsze od kolan. Od tego momentu zaczął regularnie ćwiczyć. Początkowo z trudem. Wkrótce jednak mógł przejść 3 kilometry, spacerując w kółko po celi, a zgarbione ramiona zaczęły się prostować. Kiedy spróbował trudniejszych ćwiczeń, odkrył ze zdumieniem i upokorzeniem, że wiele banalnych czynności przekracza jego możliwości. Nie dawał rady przyspieszyć kroku czy przytrzymać stołka w wyciągniętej ręce. Kiedy próbował stanąć na jednej nodze, przewracał się. Przykucnął na piętach, a potem ledwo się podniósł, czuł rwący ból w udach i łydkach. Położył się płasko na brzuchu i chciał unieść ciężar ciała na rękach, lecz poległ sromotnie. Nie oderwał się nawet od ziemi. Jednak po kilku dniach i po kolejnych posiłkach dokonał również i tego. Wreszcie udało mu się zrobić 6 pompek z rzędu. Zaczął odczuwać autentyczną dumę ze swojego ciała, a chwilami miał nadzieję, że także jego twarz odzyskuje swój normalny wygląd. Dopiero kiedy przypadkiem dotknął ręką gołej czaszki, przypomniało mu się spoglądające z lustra wyniszczone oblicze kościotrupa. Również jego umysł stał się bardziej aktywny. Winston przysiadł na łóżku, opierając się plecami o ścianę. Kładł na kolanach tabliczkę i całkiem świadomie przystępował do reedukacji. Skapitulował, to było jasne. W rzeczywistości, teraz to widział, był gotów do zaprzestania walki na długo przed tym, zanim podjął tę decyzję. W momencie, gdy przyprowadzono go do Ministerstwa Miłości, a nawet wcześniej. Już w czasie tamtych kilku minut, kiedy stali z Julią bezbronni wobec żelaznego głosu z teleekranu, dyktującego im, co mają robić, już wtedy dotarło do niego, jak lekkomyślna i naiwna była jego próba buntu przeciwko partii. Teraz wiedział, że myślopolicja obserwowała go przez 7 lat, jak żuka przez lupę. Żaden jego czyn, żadne słowo nie umknęło ich uwadze. Umieli odgadnąć treść każdej myśli. Wiedzieli nawet o białym paprochu pozostawionym na okładce dziennika i uważnie odkładali go na miejsce. Puszczano mu nagrania, pokazywano fotografie. Były wśród nich jego zdjęcia z Julią. Tak, nawet podczas... Nie mógł już dłużej walczyć przeciwko partii. Poza tym Partia miała rację. Musiała mieć rację. Czy nieśmiertelny, kolektywny mózg może się mylić? Jakiej zewnętrznej miary trzeba by było użyć do oceny jego osądów? Zdrowie psychiczne to kwestia statystyki. Winston musiał jedynie nauczyć się myśleć tak jak oni. Tylko tyle. Ołówek zdawał mu się dziwnie gruby. Niewygodnie trzymało się go w ręce. Zaczął notować myśli, które przychodziły mu do głowy. Niezdarnymi i wielkimi literami najpierw napisał: wolność to niewola. I niemal od razu poniżej 2 i 2 to 5. W tym momencie coś go powstrzymało. Nie mógł się skoncentrować, jakby jego umysł unikał jakiejś myśli. Czuł, że wie, jak powinno brzmieć następne zdanie, ale chwilowo nie mógł go przywołać. Wreszcie sobie przypomniał, choć fraza pojawiła się spontanicznie. Musiał w tym celu świadomie zrekonstruować proces myślowy. Napisał: Bóg to władza. Zgodził się na wszystko. Przeszłość podlegała modyfikacjom. Przeszłości nigdy nie zmieniono. Oceania walczyła z Azją Wschodnią. Oceania zawsze walczyła z Azją Wschodnią. Jones, Aronson i Rutherford byli winni zbrodni, o której ich oskarżono. Nigdy nie widział zdjęcia dowodzącego ich niewinności. Ta fotografia nigdy nie istniała. Winston ją wymyślił. Miał świadomość, że pamięta wiele sprzecznych faktów, ale to były fałszywe, urojone wspomnienia. Jakie to łatwe. Wystarczyło poddać się, wszystko inne działo się samo. Zupełnie jakby człowiek płynący pod prąd rwącej rzeki i niezależnie od podejmowanego wysiłku raz po raz odrzucony do tyłu, postanowił nagle odwrócić się i podążać z prądem, zamiast z nim walczyć. Nie zmieniło się nic poza nastrojem Winstona. Działo się to, co i tak musiało się stać. Właściwie nie pamiętał, po co się kiedykolwiek buntował. Wszystko było takie łatwe, oprócz... Wszystko może być prawdą. Tak zwane prawa natury są nonsensowne. Grawitacja to bzdura. Gdybym chciał, powiedział O'Brien, to uniósłbym się z tej podłogi jak bańka mydlana. Winston uważnie przeanalizował tę kwestię. Jeśli wierzy, że nosi nad podłogą, jeśli jednocześnie ja wierzę, że to widzę, to znaczy, że tak się dzieje. Nagle, jak fragment zatopionego wraku wyłaniającego się niespodzianie nad powierzchnię wody, przyszła mu do głowy myśl.
Tak się nie dzieje. Wyobraźmy sobie tylko. To halucynacja. Od razu wepchnął tę myśl z powrotem pod wodę. Błąd był oczywisty. Wynikał z założenia, że gdzieś tam na zewnątrz umysłu istnieje prawdziwy świat, w którym dzieją się prawdziwe rzeczy. Tylko jakim cudem taki świat mógł istnieć? Skąd myśmy o tym wiedzieli, nie polegając na umyśle? Wszystko dzieje się w umyśle, zaś to, co dzieje się we wszystkich umysłach, dzieje się naprawdę. Bez trudu wykrył błąd, nie było zatem ryzyka, że podda się szkodliwemu tokowi myślenia. Miał jednak świadomość, że coś takiego nie powinno było się wydarzyć. Zadaniem umysłu jest wykształcenie mechanizmu wyłączania się, kiedy tylko pojawi się groźba zejścia na manowce. To musi odbywać się automatycznie, instynktownie. W nowomowie proces ten nosi miano zbrodniostopu. Winston zabrał się za ćwiczenia tej umiejętności, przywołując w myślach różne stwierdzenia. Partia mówi, że ziemia jest płaska. Partia utrzymuje, że lód jest cięższy od wody i wprawia się w ignorowaniu albo nierozumieniu argumentów, które im przeczyły. Nie było to łatwe. Wymagało umiejętności błyskawicznego reagowania i talentu do improwizacji. Przykładowo problemy arytmetyczne wynikające ze stwierdzenia, że 2 i 2 to 5, przekraczały jego możliwości intelektualne. Umysł musi być niezwykle elastyczny, żeby w jednym momencie dokonać najbardziej subtelnych operacji logistycznych, a zaraz potem nie dostrzegać najoczywistszych błędów w rozumowaniu. Głupota była do tego potrzebna nie mniej niż inteligencja i równie trudno było ją wykształcić. Przez cały czas przez jego głowę przewijało się pytanie, kiedy go zastrzelą. Wszystko zależy od ciebie, powiedział O'Brien. Winston wiedział jednak, że żadne świadome działanie nie przybliży do momentu. Może nadejść za 10 minut albo za 10 lat. Mogą trzymać go w izolacji bez końca, mogą zesłać go do obozu pracy. Mogą go na jakiś czas wypuścić, bo tak też czasem robili. Niewykluczone, że przed rozstrzelaniem ponownie rozegra się to całe przedstawienie z aresztowaniem i przesłuchaniem. Pewne było tylko jedno, że śmierć zawsze przychodzi niespodziewanie. Zgodnie ze zwyczajem, niepisaną tradycją, o której nie wiedziano, choć o tym nie, o której się wiedziało, choć o tym nie rozmawiano. Strzelano zza pleców, w tył głowy, bez ostrzeżenia, kiedy więzień przechodził korytarzem z jednej celi do drugiej. Pewnego dnia, choć wyrażenie pewnego dnia nie jest precyzyjne, bo równie dobrze mogło się to dziać w środku nocy, a więc pewnego razu Winston miał dziwny, błogi sen. Szedł korytarzem, spodziewając się wystrzału. Wiedział, że zaraz dosięgnie go kula. Wszystko się uspokoiło, wygładziło, zgodziło. Nie miał już żadnych wątpliwości, nie potrzebował argumentów, nie czuł bólu ani strachu. Jego ciało było zdrowe i silne. Szedł lekkim krokiem, ciesząc się każdym korytarzem, każdym ruchem i czując na sobie światło słoneczne. Nie był to wąski, biały korytarz w Ministerstwie Miłości. Winston znajdował się w przestronnym, szerokim na kilometr, zalanym słońcem przejściu. Widział już kiedyś to miejsce podczas halucynacji wywołanych przez środki, które mu podano. Wędrował przez Złotą Krainę. Szedł ścieżką przecinającą pastwisko wygryzione przez króliki. Pod stopami czuł krótką, sprężystą trawę na twarzy. Na twarzy łagodne światło słonecznego światła. Ciepło słonecznego światła. Na skraju łąki rosły wiązy. Wiatr poruszał delikatnie ich gałęziami. Gdzieś w oddali płynął strumień, a w nim, w zielonych rozlewiskach pod wierzbami, pluskały się klenie. Nagle poderwał się zdjęty strachem. Pot zalał mu plecy. Usłyszał swój głos wołający: Julio, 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 kochanie, Julio! Na moment poddał się przemożnemu wrażeniu, że Julia znajduje się tuż przy nim. A nawet więcej, nie przy nim, a w nim. Jakby wniknęła pod skórę, a w tym momencie kochał ją o wiele bardziej niż wtedy, kiedy byli razem na wolności. Zrozumiał, że Julia nadal żyje i że potrzebuje jego pomocy. Położył się na łóżku i próbował się uspokoić. Co on najlepsze zrobił? Ile lat właśnie dodał sobie do wyroku w tym momentem słabości? Zaraz usłyszy tupanie buciorów za drzwiami. Taki wybuch nie mógł mu ujść na sucho. Teraz już mieli pewność, o ile się nie domyślili wcześniej, że łamie zasady zawartej z nimi umowy. Był posłuszny wobec partii, lecz wciąż jej nienawidził. Wcześniej skrytykował heretycki umysł za pozorami zgody. Teraz robił krok wstecz. Tak, poddał umysł. Wciąż jednak liczył, że uda mu się zachować czyste serce. Wiedział, że nie ma racji, ale wolał jej nie mieć. Przejrzą go, O'Brien go przejrzy. Przyznał się do wszystkiego tym jednym głuchym okrzykiem. Będzie musiał zacząć wszystko od nowa. To może trwać całymi latami. Przejechał dłonią po twarzy, ucząc się jej nowego kształtu. Miał głęboki bruzd w policzkach, kości jarzmowe ostro sterczały, zaś nos był spłaszczony. Poza tym, odkąd widział się w lustrze, wstawiono mu protezę. Niełatwo zachować pokerową twarz, kiedy człowiek nie zna własnego wyglądu. Zresztą kontrolowanie wyrazu twarzy to za mało. Dotarło do niego wreszcie, że jeśli chce się coś ukryć, trzeba to zadać także przed samym sobą. Należy przez cały czas mieć świadomość, że coś pozostaje w ukryciu. Nie może to jednak Pod żadną uchwytną postacią przeniknąć do świadomości, dopóki nie zajdzie taka konieczność. Odtąd musi nie tylko myśleć prawidłowo, musi czuć prawidłowo i prawidłowo śnić i stale kryć nienawiść głęboko w sobie, nosić jak cystę tkwiącą w ciele, lecz od niego odrębną. Któregoś dnia postanowią go zastrzelić. Nie może przewidzieć, kiedy to nastąpi. Chyba jednak da się odgadnąć. Kilka sekund przed faktem. Zawsze strzelają z tyłu, zawsze na korytarzu. 10 sekund wystarczy. W tym czasie cały jego wewnętrzny świat zdoła przewrócić się do góry nogami. Nagle, bez jednego słowa, nie zmieniając rytmu kroków, bez drgnięcia twarzy, odłożyć kamuflaż i bum! Wystrzelą działa jego nienawiści. Nienawiść wypełni go jak potężny, ryczący płomień i niemal jednocześnie bum! Wypali pistolet. Za późno, ale albo za szybko. Rozwalą mu mózg, zanim zdołają ponownie na nim zapanować. Heretycka myśl uniknie kary, pozostanie nieodkupiona i poza ich zasięgiem na wieki. Sami spowodują tę wyrwę w stworzonej przez siebie doskonałości, umrzeć nienawidząc ich. Oto czym jest wolność. Zamknął oczy. Trzeba było dokonać czegoś o wiele trudniejszego niż zachowanie intelektualnej dyscypliny. Musiał się poniżyć, okaleczyć, wytarzać się w najohydniejszym brudzie, co było najstraszniejsze, bardziej obrzydliwe niż wszystko inne. Pomyślał o wielkim bracie. Ogromna twarz, ponieważ zawsze widział ją na plakatach, wyobrażał sobie, że ma z metr szerokości. Z gęstymi, czarnymi wąsami i oczami podążającymi za każdym ruchem człowieka. Sama pojawia się w jego umyśle. Jakie uczucia naprawdę żywił wobec wielkiego brata? Na korytarzu odezwało się stąpanie ciężkich buciorów. Szczęknęły stalowe drzwi celi. Do środka wkroczył O'Brien. Tuż za nim szedł oficer o woskowej twarzy i strażnicy w czarnych mundurach. Wstawaj, rozkazał O'Brien. Podejdź tu. Winston stanął naprzeciw O'Briena. Ten położył swoje mocne ręce na jego ramionach i popatrzył na niego z bliska. Przyszło ci do głowy, że mógłbyś mnie oszukać? To było naprawdę głupie. Wyprostuj się. Popatrz na mnie. Przerwał, a potem ściągnął łagodniejszy ton. Robisz postępy. Intelektualnie jesteś już prawie zdrowy, ale emocjonalnie tkwisz w tym samym miejscu. Powiedz mi, Winstonie, tylko pamiętaj, żadnych kłamstw. Dobrze wiesz, że zawsze rozpoznam kłamstwo. Powiedz mi, co naprawdę czujesz do wielkiego brata? Nienawidzę go. Nienawidzisz go? Dobrze. A zatem czas, abyś przeszedł do ostatniego etapu. Musisz pokochać wielkiego brata. Nie wystarczy, że jesteś mu posłuszny. Musisz go kochać. Puścił Winstona, popychając go lekko w kierunku strażników. Pokój 101, powiedział.